Później e, także bardzo ciekawe. Ależ teraz piękna bramka Szatkowskiego. No i już chyba wiemy, jaką... Później e, także bardzo ciekawe. Ależ teraz piękna bramka Szatkowskiego. No i już chyba wiemy, jaką Bytlik w tym momencie jako bramkarz Rafał Baranowski. Ależ teraz ładna akcja Raczkowskiego. Raczkowski gol! Mariusz Raczkowski. W tym momencie jako bramkarz Rafał Baranowski. Ależ teraz ładna akcja Raczkowskiego. Raczkowski gol! Mariusz Raczkowski. Smolny. Smolny, szybciutko, ależ ładna bramka! Smolny. Smolny, szybciutko, ależ ładna bramka! Jest okazja do odrobienia chociaż po części strat. Bardzo ładna bramka. Jest okazja do odrobienia chociaż po części strat. Bardzo ładna bramka. No i zobaczymy, jakie będzie wykonanie tego stałego fragmentu gry. Jest tam i Zużydło, i Konwiński. Chyba jednak Konwiński gol! Michał Konwiński. On strzelcem bramki, kontakt. No i zobaczymy, jakie będzie wykonanie tego stałego fragmentu gry. Jest tam i Zużydło, i Konwiński. Chyba jednak Konwiński gol! Michał Konwiński. On strzelcem bramki, kontakt.